Myślicie, że te pory same się zamknęły?
Nie, to nie do wiary.
Och, lalki, tak mi przykro.
Dajcie spokój, nie możemy się poddać.
Na stronie podali, że termin mija o trzeciej. To koniec.
To nie koniec. Wy podniosłyście mnie na duchu, gdy myślałam, że to koniec. A teraz ja, jako ukochana, a tym bardziej śliczna liderka, zrobię z wami to samo. Nie teraz, Gulio, jestem natchniona. Na zajęciach z mrokonomiki uczyli nas metod marketingu i sposobów podkręcania. Są sposoby na to, by wywindować nasz filmik. Zaufajcie mi. Uczniowie Straszyceum, wasz strach skład potrzebuje pomocy!
Obejrzyjcie nasz filmik!
Powiedzcie znajomym!
Cóż, to nie podziałało.
Nie teraz, Gulio. Franki, rób swoje.
Jasne!
Tylko piętnaście więcej? Przy tej częstotliwości będziemy miały milion kliknięć za milion lat!
O, będę już za stara, żeby jechać na mroczną plażę.
To wszystko nie działa, Kleo. Co teraz zrobimy? Kończy nam się czas.
No myślę.
O, o, już mam! Poczekamy do nocy z pełnią księżyca i wtedy ja wezmę i... A, nie mam.
Co by sprowokowało ludzi do obejrzenia go i rozesłania? O mój stworze, o co chodzi? Umiesz to zrobić? Dasz nasz filmik na główną stronę StrachTube'a?
Poważnie mówisz, że za każdym razem, gdy ktoś kliknie na filmik, to będzie mógł rozesłać go wszystkim ze swojej książki adresowej? Niesamowite!
Gulio, to totalnie genialne. Czemu wcześniej nie mówiłaś?
Gulio, to działa!
O, nie wierzę, naprawdę nam się uda.
Tak, już blisko!
Czemu nie idzie?